Cześć widzowie, jem kwaśnego cukierka.
Każdy z nas to
Otwieramy.
gramy w to aż do upadku.
Widzę się z wami jakoś.
Za trzy, gdy poda brat mu.
Mango, widzowie.
Każdy z nas to
To nie jest podrobione, patrzcie. Papierek. Mango.
skład na lata, nie na lato.
Ojej.
Odpalaj nam symulator.
<coughs> Dobra, jem.
Głowa paruje mi od tych pomysłów. Sam nie wiem, w co ja się zaraz pakuję. Twoich przyjaciół ja biorę w cudzysłów, moich przyjaciół zabiorę na Kubę.
Nie.
Pliki, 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 pliki wszędzie. MP4 albo JPEG. Tobie to by już buzował dekiel.
O.
Ja chcę robić tego jeszcze więcej.
Hi widzu, mam cute top, no i mam biżu.
Nie, nie polecam.
Low-key swag stylu na zbyciu. Móc to chcieć, znaczy chcieć to móc.
Dobra, już nie.
Ja chcę mieć codziennie tak w życiu. Ja i moja familia, nie wymienię ich za milion.
Dobra, pa.
Nie robimy nic byle jak, robimy, żeby nam wyszło. O, cały dzień i całą noc. Robimy, żeby nam wyszło. O, cały dzień i